Chociaż tam jest Józef stary, za wszystkich gadaj, ofiary składaj. Gdy był w szkołach uwagi, a my naokoło zagramy wesoło temu dziecięciu małemu. Solfami credu ra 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 panie, dajemy podarki jak kogo stanie. Przyjmij nas w tej sprawie, daj niebo łaskawie, daj, amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was wszystkich tutaj zgromadzonych błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu, Bogu niech będą dzięki. Zdjęcie trzeba było zrobić.
Dobrze. Następca roczny.